Księga Jeremiasza, rozdział 18. Słowo, które Pan skierował do Jeremiasza. Idź natychmiast do domu garncarza, tam usłyszysz moje słowo. Poszedłem więc do domu garncarza, a on pracował przy kole garncarskim. Gdy naczynie, które wyrabiał, było nieudane, jak to się zdarza z wyrobami z gliny, wtedy zaczynał od nowa formować takie naczynie, jakie chciał. Wówczas Pan skierował do mnie następujące słowo. Domu Izraela, czy nie mogę postąpić z wami jak ten garncarz, wyrocznia Pana? Bo jak glina w ręku garncarza, tak wy jesteście w moim ręku, domu Izraela. Raz postanawiam wykorzenić jakiś naród i królestwo, zburzyć je i zniszczyć. Lecz jeśli naród, na który wydałem taki wyrok, poniecha nieprawości, to i ja odstąpię od mojego zamiaru. Innym razem postanawiam budować i ugruntować jakiś naród i królestwo, lecz jeśli ten naród będzie źle postępować i nie posłucha mojego głosu, wtedy odstąpię od czynienia dobra, jakie zamierzyłem względem niego. Teraz więc mów do Judejczyków i mieszkańców Jerozolimy. Tak mówi Pan. Oto ja przygotuję dla was nieszczęście według mojego zamysłu. Niech każdy zawróci ze swej złej drogi. Poprawcie wasze postępowanie i uczynki. Oni jednak powiedzą, puste słowa, będziemy się trzymać naszych zamiarów. Każdy z nas będzie postępował według zatwardziałości swojego złego serca. Dlatego tak mówi Pan. Zapytajcie wśród narodów, kto słyszał o takich rzeczach. Dziewica Izraela dopuściła się rzeczy ohydnej. Czy znika śnieg ze skalistych zboczy Libanu? Czy wysychają obfite wody źródlane? A jednak mój lud o mnie zapomniał. Palą kadzidło w ofierze dla tych, co są nicością. Potykają się na swych drogach, schodzą ze ścieżek odwiecznego. Wolą iść po manowcach drogami krętymi. Ich kraj zamieni się w pustkowie, stanie się przedmiotem wiecznego pośmiewiska. Każdy, kto będzie przez niego przechodził, wpadnie w zdumienie i potrząśnie głową. Niczym wschodni wiatr rozproszę ich przed nieprzyjaciółmi i odwrócę się od nich w dniu klęski. Powiedzieli, chodźcie, uknujmy spisek przeciw Jeremiaszowi. Znajdzie się bowiem pouczenie u kapłana, rada u mędrca i słowo u proroka. Zniszczmy go zniesławieniem, a żadnej z jego mów już nie słuchajmy. Zwróć na mnie uwagę, Panie, i posłuchaj, co mówią moi wrogowie. Czy można odpłacać złem za dobro? Czemuż więc wykopali dół na mnie? Wspomnij, że stawałem przed Tobą, wstawiając się za nimi, abyś się przestał na nich gniewać. Dlatego ześlij głód na ich synów, wydaj ich na pastwę miecza. Ich żony niech się staną bezdzietnymi wdowami, ich mężów niech wyniszczy zaraza, a młodzi mężczyźni niech zginą od miecza na wojnie.
Niech się rozchodzą krzyki z ich domów, gdy niespodzianie napadną ich rabusie, bo wykopali dół, aby mnie złapać i zastawili sidła na moje nogi. Ale Ty, Panie, znasz ich spiski na moje życie. Nie przebaczaj im winy i nie zapominaj ich grzechu. Niech się przewrócą na Twoich oczach, niechaj zaznają Twego gniewu. No kochani, końcówka tego rozdziału jest dosyć niespodziewana. Zauważcie, no Jeremiasz chce zguby swoich wrogów, tak? I moglibyśmy sobie pomyśleć, no Boże, no oczywiste. Knują, kłamią, wykopali dół dla niego, dosłownie oni go potem wrzucą do pewnego dołu, będzie ta historia. Ale zobaczcie, on odpłaca, można powiedzieć, pięknym za nadobne, nie? Mówi, Panie Boże, zrób im tak samo, niech tam będzie krzyk, niech oni po prostu nie przebacza im grzechów i tak dalej. Kochani, bo to jest ciągle Stary Testament. W takim sensie jeszcze Pan Jezus nas nie nauczył, wtedy tych ludzi nie nauczył, że nie można złem odpłacać za zło. Za zło trzeba odpłacać tylko dobrem. Bardzo to jest trudne, ale to jest Pana Jezusowa lekcja.